dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego roku w małym lesie pod Białymstokiem urządzenie radarowe penetrujące grunt zatrzymuje się nad anomalią. Doktor Marek Kowalski patrzy na ekran i czuje, jak serce przyspiesza mu bicie. Pod ziemią, trzy metry w dół, zarysowują się kontury tego, co wygląda jak rozbudowany system tuneli i pomieszczeń. siedemdziesiąt osiem lat wcześniej, dokładnie w tym miejscu, zaginęło dwudziestu radzieckich żołnierzy. Bez śladu, bez wieści, bez mogił. Ich rodziny w Moskwie i Kijowie czekały na listy, które nigdy nie dotarły. Dowódcy wojskowi oznaczyli ich jako zaginionych w akcji, zamykając sprawę jednym zdaniem w raporcie. Jeśli oglądasz ten kanał po raz pierwszy, zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych zagadek, które odkrywamy razem. I koniecznie zostaw komentarz, czy uważasz, że prawda może być pogrzebana tak długo? dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku sierżant Nikołaj Woronin prowadzi swoich dziewiętnastu podwładnych przez zaśnieżony las. Mają za zadanie rozpoznać pozycje niemieckie przed planowaną ofensywą. Oddech paruje im w mroźnym powietrzu, a buty skrzypią na utwardniałym śniegu. Woronin sprawdza mapę. Do celu zostało jeszcze pięć kilometrów. Oddział niesie standardowe wyposażenie. Karabiny Mosin Nagant, amunicję na trzy dni, racje żywnościowe i radiostację polową. Najmłodszy z nich, siedemnastoletni Iwan Petrow, po raz pierwszy uczestniczy w misji rozpoznawczej. Najstarszy, kapral Dmitrij Simonow, ma za sobą już piętnaście podobnych wypraw. O czternastej trzydzieści ostatni raz nawiązują łączność radiową z bazą. Pozycja dwanaście, wszystko spokojnie, kontynuujemy marsz. To ostatnie słowa, jakie ktokolwiek od nich usłyszał. Radio milknie. Dwudziestu mężczyzn znika, jakby pochłonęła ich ziemia. Gdy po trzech dniach nie wracają do bazy, wysłano patrol poszukiwawczy. Żołnierze przeszukiwali każdy metr lasu przez dwa tygodnie. Znaleźli tylko jeden ślad. Połamane gałęzie na wysokości około półtora metra, jakby ktoś przeciskał się przez zarośla w pośpiechu. Niemcy zaprzeczyli, jakoby wzięli jeńców. Partyzanci nie mieli z nimi kontaktu. Miejscowa ludność nie widziała obcych żołnierzy. Dwudziestu ludzi rozpłynęło się jak dym w mroźnym styczniowym powietrzu. Przez następne dziesięciolecia rodziny otrzymywały standardowe zawiadomienia o zaginionych bez wieści. Matka Iwana Petrowa aż do śmierci w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku zostawiała dla syna nakrycie przy stole. Żona sierżanta Woronina nigdy się nie remarkowała, czekając na jego powrót. Ale teraz, po siedemdziesięciu ośmiu latach, radar penetrujący grunt ujawnia coś, co zmienia całą historię. Pod ziemią kryje się coś znacznie większego niż pojedyncze groby.
Doktor Kowalski wzywa ekipę archeologów z Uniwersytetu Warszawskiego. Pierwsze badania wykazują, że struktury underground mają długość ponad stu metrów i składają się z co najmniej sześciu połączonych pomieszczeń. To nie są naturalne jaskinie, to dzieło ludzkich rąk. Władze lokalne początkowo nie wyrażają zgody na wykopy. To teren prywatny, poza tym może tam leżeć niewybuch, tłumaczy burmistrz. Kowalski podejrzewa, że chodzi o coś innego. W małych miejscowościach niektóre sekrety są chronione przez pokolenia. Dopiero interwencja Instytutu Pamięci Narodowej otwiera drogę do badań. dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego roku rozpoczynają się oficjalne wykopy. Pierwszego dnia odkrywają wejście, dokładnie zmaskowane, przykryte grubą warstwą ziemi i porosłe mchem. Schody prowadzą w dół pod kątem trzydziestu stopni. Ściany są wzmocnione belkami, podłoga wyłożona deskami. Ktoś budował to na długo, z myślą o przedłużonym pobycie. Archeolog Anna Lewandowska mierzy temperatury. Wnętrze ma stałe osiem stopni Celsjusza przez cały rok. Pierwsze pomieszczenie ma trzy na cztery metry. Przy ścianach stoją prycze z desek, przykryte butwiejącą słomą. Na jednej z nich leży metalowa miska, na innej fragment radzieckiej munduru. Materiał jest mocno zniszczony, ale czerwona gwiazda na czapce jest jeszcze widoczna. W kącie pomieszczenia znajdują małą radiostację polową, dokładnie taki sam model, jaki używała Armia Czerwona w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Baterie dawno się rozpadły, ale obudowa jest w zdumiewającym dobrym stanie. Ktoś dbał o to urządzenie, nawet schroniony pod ziemią. Drugie pomieszczenie służyło jako magazyn. Na półkach stoją puste puszki po konserwach, butelki po wodzie, skrzynki po amunicji. Wszystko nosi ślady długoterminowego użytkowania. To nie była kryjówka na jedną noc. To było miejsce, gdzie ktoś mieszkał przez tygodnie, może miesiące. Anna Lewandowska zwraca uwagę na szczegół, który niepokoi całą ekipę. Na ścianach są wygrubowane kreski, dokładnie takie, jakie więźniowie robią, odliczając dni. Ale liczba kresek sugeruje ponad trzy miesiące. Jak to możliwe, skoro żołnierze zaginęli w styczniu, a wojna na tym terenie zakończyła się w sierpniu? W trzecim pomieszczeniu archeolodzy znajdują coś jeszcze bardziej zagadkowego. Kilka kartek papieru zawiniętych w kawałek olejowego. Papier jest pożółkniały, ale tekst napisany cyrylicą jest czytelny. To fragmenty listów adresowanych do rodzin w Związku Radzieckim. Ale analiza tuszu nie pozostawia wątpliwości. Te listy powstały znacznie później niż w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku.
Śledczy próbują zrekonstruować ostatnie dni zaginionych żołnierzy, bazując na znalezionych dowodach. Każdy przedmiot w bunkrze opowiada fragment tej historii. Odśnieżone buty stojące przy wejściu, mundury powieszone na gwoździach wbitych w belki, osobiste przedmioty ułożone przy każdej pryczy.
Najstarszy z żołnierzy, kapral Dmitrij Siemonow, prawdopodobnie objął dowództwo po zaginięciu sierżanta Woronina. Jego tyny znalezione przy głównej pryczy sugerują, że próbował utrzymać dyscyplinę wojskową nawet w podziemnej kryjówce. Kompas, mapa, notes z zapiskami, wszystko ułożone z wojskową precyzją. Iwan Petrow, najmłodszy z grupy, trzymał przy sobie fotografię rodziny. Zdjęcie jest mocno zniszczone, ale wciąż widać twarze młodej kobiety i małego dziecka. Na odwrocie cyrylicą napisane: Dla mojego bohatera, Katarina i Andrzej. Fotografia leżała w małej metalowej puszce, starannie zamkniętej. Znalezione przedmioty sugerują, że żołnierze żyli w bunkrze według ścisłego rozkładu dnia. Naczynia są poustawiane w równych rzędach, amunicja podzielona na równe porcje. Nawet jedzenie było racjonowane. Puste puszki wskazują, że każdy otrzymywał dokładnie taką samą porcję. Ściany jednego z pomieszczeń pokrywają rysunki węglem, mapy okolicy, szkice niemieckich pozycji, plany ewentualnego odwrotu. Ktoś bacznie obserwował teren nad ziemią i dokumentował zmiany. To nie byli żołnierze, którzy się poddali. To byli ludzie, którzy wciąż planowali powrót do walki. W kolejnym pomieszczeniu archeolodzy odkrywają improwizowaną kuchnię. Metalowa blacha służyła jako płyta grzejna, popiół wskazuje na częste używanie, ale nie ma śladów dymu na suficie. Ktoś genialnie rozwiązał problem wentylacji. System rur i kanałów wyprowadza dym daleko od wejścia do bunkra. Najbardziej niepokojące odkrycie czeka w ostatnim pomieszczeniu. Improwizowana sala medyczna. Bandaże, narzędzia chirurgiczne, butelki po lekarstwach. Wszystko wskazuje na to, że ktoś z żołnierzy miał medyczne przygotowanie. Plamy na drewnianej podłodze mogą być śladami krwi, ale czas sprawił, że ciężko je zidentyfikować. W kącie tego pomieszczenia leży coś, co sprawia, że archeologom przechodzi dreszcz po plecach. To prosty drewniany krzyż wystrugany z kawałka belki. Pod nim mały kopiec kamieni. Grób. Ktoś z dwudziestu żołnierzy nie przeżył podziemnego uwięzienia. Ale największą zagadką pozostaje brak ciał. Grobów może być więcej. Radar wykrył jeszcze trzy anomalie w pobliskich lasach. Ale główne pytanie brzmi, co się stało z pozostałymi dziewiętnastoma żołnierzami? Dlaczego opuścili tak dobrze przygotowaną kryjówkę? Analiza znalezionych przedmiotów wskazuje, że bunkier był zamieszkały aż do lat tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, być może nawet na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Eksperci z laboratorium kryminalistycznego potwierdzają, że niektóre ze znalezionych dokumentów zostały napisane znacznie później niż tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Analiza papieru i tuszu wskazuje na lata pięćdziesiąte, może nawet sześćdziesiąte. To oznacza, że ktoś powracał do bunkra przez dziesiątlecia po wojnie.
Lokalni mieszkańcy zaczynają opowiadać historie, których wcześniej trzymali w tajemnicy. Osiemdziesięcioletnia Maria Krawczyk wspomina, że jej ojciec widywał dziwne światła w lesie jeszcze w latach sześćdziesiątych. Mówił, że nie wierzy, że to duchy żołnierzy, opowiada kobieta. Ale ojciec twierdził, że to żywi ludzie. Jan Kowalski, emerytowany leśniczy, ujawnia informacje, które mogą zmienić całą sprawę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, podczas rutynowego patrolu, natknął się na mężczyznę w wojskowym płaszczu, który chował się za drzewami. Wyglądał na Rosjanina, mówił po polsku z akcentem. Gdy mnie zobaczył, uciekł w kierunku starego bunkra niemieckiego. Ale najszokujące odkrycie czeka archeologów w ostatnim przeszukiwanym pomieszczeniu. Pod luźnymi deskami podłogi znajdują metalową skrzynkę, hermetycznie zamkniętą. W wnętrzu dokumenty w języku rosyjskim, ale datowane na tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy rok. To lista nazwisk dwudziestu żołnierzy i adresów ich rodzin w Z S R R. Lista jest pisana różnymi rękami. Przy niektórych nazwiskach widnieją krzyżyki, przy innych daty i miasta w Polsce. Obok nazwiska Iwana Petrowa widnieje adres w Gdańsku i data piętnastego szóstego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego. Czy to oznacza, że młody żołnierz żył jeszcze szesnaście lat po zaginięciu? Kolejne poszukiwania w archiwach ujawniają jeszcze bardziej niepokojące informacje. W dokumentach Urzędu Bezpieczeństwa z lat pięćdziesiątych pojawiają się odnotowania o nieidentyfikowanych osobach mówiących po rosyjsku zatrzymywanych w różnych częściach Polski. Niektóre z opisów fizycznych pasują do zaginionych żołnierzy. Doktor Kowalski kontaktuje się z archiwami wojskowymi w Rosji. Odpowiedź, którą otrzymuje, jest zaskakująca. Według rosyjskich dokumentów wszyscy dwudziestu żołnierzy zostało oficjalnie uznanych za poległych w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Ich rodziny otrzymały medale za bohaterstwo pośmiertnie i pensje wojenne. Ale jedna z rodzin, mieszkająca obecnie w Moskwie, zachowała listy otrzymane od wojskowego jeszcze w latach pięćdziesiątych. Wnuczka Dmitrija Siemonowa pokazuje kopie listów, w których dziadek opisuje życie w polskim mieście nad morzem i pracę w stoczni. Ostatni list datowany jest na tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy. Czy rosyjscy żołnierze celowo zostali w Polsce po wojnie? Czy może zostali zmuszeni do ukrywania tożsamości przez władzę komunistyczną? A może to była tajna operacja wojskowa, która wymknęła się spod kontroli? Prawda o dwudziestu zaginionych żołnierzach staje się coraz bardziej zagwitłana i każde odkrycie rodzi więcej pytań niż odpowiedzi.
W październiku dwa tysiące dwudziestego roku doktor Kowalski otrzymuje telefon, który może rozstrzygnąć całą sprawę. Dzwoni siedemdziesięcioletni mężczyzna z Gdańska, który twierdzi, że jego adoptowany ojciec może być jednym z zaginionych żołnierzy. Nazywał się Iwan, mówił po polsku z rosyjskim akcentem. Nigdy nie opowiadał o przeszłości.
Mężczyzna przedstawiający się jako Andrzej Nowak przekazuje fotografię swojego ojca z lat sześćdziesiątych. Doktor Kowalski porównuje ją ze zdjęciem znalezionym w bunkrze. Podobieństwo jest uderzające. To może być ten sam człowiek, tylko dwadzieścia lat starszy. Nowak opowiada, że jego ojciec pracował w Stoczni Gdańskiej od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku aż do emerytury. Miał dokumenty tożsamości wystawione przez polskie władze, ale żadnych papierów z czasów sprzed tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Mówił, że wszystko stracił podczas wojny. My, dzieci, nie dociekaliśmy. Archeolodzy organizują spotkanie z Andrzejem Nowakiem przy miejscu odkrycia bunkra. Mężczyzna przyjeżdża z Gdańska i patrzy na wykopane pomieszczenia z wyraźnym wzruszeniem. Ojciec opowiadał mi o takich miejscach. Mówił, że najgorsze w wojnie nie była walka, ale czekanie ukryte pod ziemią. Nowak przekazuje drewnianą skrzyneczkę, którą znalazł w rzeczach ojca po jego śmierci w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Wewnątrz medal za odwagę przyznany żołnierzom radzieckim, kilka fotografii oraz list napisany cyrylicą. Eksperci potwierdzają, medal był przyznany Iwanowi Petrowowi w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku za działania partyzanckie. List, przetłumaczony z rosyjskiego, ujawnia przerażającą prawdę. Młody żołnierz opisuje, jak jego oddział ukrywał się w lesie po tym, jak napotkali oddział S S prowadzący grupę polskich cywilów na egzekucję. Żołnierze interweniowali, uratowali cywilów, ale tym samym ujawnili swoją pozycję. Nie możemy wrócić do bazy, Niemcy będą szukać. Nie możemy zostać. Zemsta na miejscowej ludności będzie straszna. Kapral Siemionow zdecydował, że musimy zniknąć. Dla wszystkich będziemy martwi, ale będziemy żywi i będziemy dalej walczyć. Brzmi fragment listu. W kolejnych akapitach Petrow opisuje, jak żołnierze rozeszli się po Polsce, przybierając nowe tożsamości. Niektórzy zostali przyjęci przez polskie rodziny, inni dotarli do partyzantów. Obiecaliśmy sobie, że po wojnie spotkamy się znowu, ale wojna trwała tak długo, a potem przyszedł komunizm, spotkanie stało się niemożliwe. Ostatnia część listu jest najtragiczniejsza. Petrow opisuje, jak przez lata czekał na wieści od towarzyszy broni. Niektórzy dali znak życia w latach pięćdziesiątych, inni milczeli. Może nie żyją, może zapomnieli, ale ja pamiętam. Zawsze będę pamiętał naszych dwudziestu.
Andrzej Nowak płacze, czytając list swojego adoptowanego ojca. Teraz rozumiem, dlaczego nigdy nie mówił o przeszłości. Nie była to jego przeszłość, to była przeszłość człowieka, który oficjalnie nie istniał. Ale nawet to odkrycie nie wyjaśnia wszystkich zagadek. Co stało się z pozostałymi dziewiętnastoma żołnierzami? Dziś, cztery lata po odkryciu bunkra, sprawa dwudziestu radzieckich żołnierzy pozostaje częściowo nierozwiązana. Doktor Kowalski i jego zespół zidentyfikowali losy siedmiu z nich. Pięciu zmarło w Polsce w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, dwóch wyemigrowało do Kanady. Pozostałych trzynastu to wciąż zagadka. Bunkier został przekształcony z miejsca pamięci, a okoliczni mieszkańcy w końcu zaczęli opowiadać historie przekazywane przez dziadków. Okazuje się, że duchy z lasu były dobrze znane lokalnemu folklorowi, ale nikt nie łączył ich z prawdziwymi eventami wojennymi. Czasem największe tajemnice kryją się na widoku. Rodziny zaginionych żołnierzy w Rosji otrzymały w końcu informacje o losach swoich bliskich. Dla niektórych to zamknięcie rozdziału, dla innych otwarcie nowych pytań. Wnuczka Dmitrija Siemionowa przyjeżdża do Polski co roku, żeby odwiedzić bunkier i zapalić świeczkę w miejscu, gdzie jej dziadek może spędził najdłuższe miesiące wojny. Historia dwudziestu zaginionych żołnierzy to opowieść o tym, jak wojna nie kończy się wraz z podpisaniem rozejmu. Dla niektórych ludzi trwa całe życie. To historia o mężczyznach, którzy wybrali życie w ukryciu zamiast oficjalnej śmierci. O rodzinach, które przez dziesięciolecia nie wiedziały, czy ich synowie, mężowie i ojcowie żyją. Ale to też historia o nadziei. O tym, że nawet w najciemniejszych momentach ludzie potrafią tworzyć bondy, które przetrwają dziesięciolecia. Bunkier pod Białymstokiem stał się świadectwem ludzkiej wytrwałości i chęci survival przeciwko wszystkim odds. Czy kiedyś poznam prawdę o pozostałych trzynastu żołnierzach? Może gdzieś w archiwach, szufladach czy pamięci najstarszych mieszkańców czekają kolejne clue. A może niektóre tajemnice mają pozostać zagrzebane na zawsze, tak jak ten podziemny świat, który przez siedemdziesiąt osiem lat chronił sekretu dwudziestu młodych mężczyzn. Jakie sekrety z przeszłości mogą kryć się w twoim regionie? Zostaw komentarz i opowiedz nam o local legends czy family stories, które mogą skrywać prawdę. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, koniecznie zasubskrybuj kanał Detektyw Sofia i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych zagadek z przeszłości. Daj również like, jeśli uważasz, że historie takich ludzi jak Iwan Petrow zasługują na to, żeby być remember. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie odkryjemy together więcej tajemnic buried w Polish soil.